Siemanko, a więc chcąc sobie pograć, postanowiłem nagrać kolejny odcinek, a więc rozpoczynamy kolejny scenariusz. Jesteśmy naszą złodziejką, ale zmienimy się na rycerzyka.
I wonder what goblins. They eat people, like you.
Znowu jakiś taki dziwny krajobraz.
Oh yeah.
Ho! I znowu te, te dziwne liście. Ugh! Fajnie się od nich odbija. Tu jakieś totemy z czaszek i kości. I znowu gobliny. Wow, ul, ul, ul. Ale jestem inteligentny. Rozwaliłem ula. To jakiś większy goblin, wow. Tata goblin, mama goblin i dzieci goblinki. Dobra, tam nie przeskoczę. Chociaż czekajcie. O. Nie, to jest zły pomysł. Chociaż? Dobra, powiedzmy, że... E! No i dupa nie... O, doskoczyłem, dobra. Fuksa miałem. Odbiję się od tego. Odbiję. I wskakujemy na wyższe levele. Nie będę tam tego zbierał, bo nawet nie wiem, po co zbierać te eliksirki. Tak więc idziemy... Wow! Co to było? Dobra, jak zwykle fuksem mi się wszystko udaje. Bo przeszedłem, nawet nie wiem, o co chodziło. Ktoś tam coś na mnie zawalił. Wszędzie gobliny. Zdychaj, zielona paskudo! Patrzcie, ile ich jest, coraz więcej. Tylko jak mam zabić tego pajaca? Dobra, chyba go oleję. Tak będzie najlepiej. Tu mam jakąś dźwignię, zobaczymy, co się stanie, jak ją przełączymy w lewo. Aha, otworzy się to. Ale raz, dwa i to się zamyka. I tu jest problem. A więc tak o. Przesuniemy to do ognia. I być może uda mi się zdążyć, tylko jakiś pajac we mnie strzela. No ale to nic. Tylko zaraz jak się wkurzę, jak mu trzepnę. Dobra, próbujemy, uwaga. Oła, coś mi nie pykło. Hmm, zdałoby się to przesunąć bardziej. A zobaczymy, czy czarodziejem nam się uda to przesunąć bardziej. No, kopnę cię zaraz w dupę. Nie, nie trafiłem. No i zdychaj, szmato. Wkurzał mnie. Dobra, zobaczymy. O. Uhu. Coś mi nie wyszło. O, teraz lepiej. No i teraz tą dźwignią może być problem. Bo pewnie nie zdążę, uwaga. I pyk. Aha, tak to na pewno nie zdążę. Jeszcze raz.
No to co jest? Ej, ej, ej. Wiem, może trzeba czymś zatkać to. O. Też pewnie nie o to chodzi. Zobaczymy, dokąd to przesuniemy. Kurde, huh. Wiecie co? Nie mam pojęcia. <laughs> To od razu wraca praktycznie. No ty gnoju. Szkoda, że się nie mogę teleportować. Oj, to mam mały problemik. Albo nie myślę. Dobra, pójdziemy górą, zobaczymy, może coś się wyjaśni. Weźmiemy sobie tą typkę. Rozbujamy się. O ile to coś mi da. Uwaga. Dupa Jasiu. Nic mi to nie dało. Wow, za co ja się tam złapałem? Patrzcie. Tu jest te koło zębate, dziwne. Gdzieś wlazłem, nie wiadomo gdzie, w jakieś chaszcze. Może tutaj by było lepiej coś zablokować. Czekajcie. Ja tu zaraz coś wymyślę. W którą stronę to się powinno naciągać? Sprawdzimy. Wyczarujemy coś tu. Ha, nie pykło. Ale sprawdzimy coś. Nasza brama się ładnie zablokowała. Tak więc tak o. Ech, podskocz. No podskocz i bierzemy to. Jeszcze raz. Jeszcze no. Będę skakał jak kretyn. Dobra, tam to znikło. A więc tak. Spróbujemy to trochę inaczej. Wtedy to przyblokujemy, patrzcie. Nie wiem, czy mi się uda. O. A widzicie? Jak chcę, to pomyślę. Tylko trochę mi to zeszło. Ale dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Tu jakąś parę wodną. Tu jakiś mostek. I po raz kolejny coś trudnego. Ho, jakby to zrobić? A więc bierzemy sobie czarodzieja. O. Nie wiem, co mi to dało. Ale zaraz może coś się dowiemy. Wii.
Hmm. Kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak na równo, żeby to latało sobie. Lata? Nie, bo to idzie na boki, kurde. Teraz coś tam się udało i teraz, uwaga. Damy sobie to tu. Tylko że to leci trochę za wysoko. Nie wiem, ustawię to tu. Może wtedy dosięgnę. Pyk, pyk. Kurde, ale blisko było. Ja pierdzielę. Hmm. Ten most się powinno, powinien jakoś móc otwierać. No, otwierać się otwiera, tylko ja go nie mogę przyblokować. No nie. No nie. I po raz kolejny mam problem z czymś. No wyżej podleć. Nie da się, ej, ej, ej. A czekajcie, spróbuję tam się złapać czarodziejką, może wtedy mi coś wyjdzie. Czarodziejką, czy ja mówię na nią czarodziejka? Gnoju. Wyprostuj się. No jaka głupia suczka. To, żem się złapał. Wow, już się zmęczyłem powoli. Ale to trzeba coś zrobić w ten, w ten deseń. Tylko czemu to tak słabo dmucha? Jest, udało się, haha. Fuh, trochę się zmęczyłem po tym wszystkim. Wow, jakieś wielkoludy. Zdychać. Apoloniusz was zabije, czy jak on tam ma. Da się to pchnąć? Oczywiście, że się nie da. Nie tak, suczko. Dobra, i się bujamy. I w prawo. Ciekawe, czy ten level będzie długi. Już trochę mi sprawił problemów. Zdychaj, gnoju. Wielkie te gobliny. Dobra, teraz przesuniemy to tam. Zresztą nie, chyba nie trzeba nawet. Usmażymy się tu? Nie. A chociaż może i trzeba, bo jak ja tam potem skoczę? Ajajajajajajaj. O wow. Huh.
Tak, zaraz się lekko przysmażę. Trzeba, trzeba. Chociaż... Ale nie, bo to pęknie od ognia. Szybko. Yeah, udało się. Wow. To jest gra na myślenie, nie dla mnie. Dobra, patrzcie, jaka fajna woda. Jaka ropucha, ja pierdzielę. No ciekawe, co ja z nią zrobię. Ho. Dobra, nakarmimy ją. Żyj. Hehe, fajnie to wygląda. Tylko nie wiem, czy tak trzeba. Żyj. Jeszcze? Jeszcze, żyj, może pękniesz. Masz jeszcze, co to dla ciebie, maleńka. A mam? Am? No bierz swój posiłek. Ale jęzorem fajnie macha. No żyj! Bo nie dostaniesz kolacji. Jaka upośledzona. Ha, trochę coś jest to dziwne. Bo jej się nic nie dzieje. Ha. Wow, zjechałem jej po dupie. Wpadłem do jakiejś wody, nawet nie wiem, czy trzeba się z nią bić. Dobra, mniejsza o to. Tylko ciekawi mnie, po co ja tu wpłynąłem. Nie wiem. Dziwna sprawa. Spróbujemy w, te, w tę stronę, w bok. Ta żaba też była dziwna w ogóle. Żarła, żarła i co? Nic jej się nie działo. Nie wiem, do góry, do góry, szybko, szybko. Dobra, gdzieś żeśmy wyszli. Tu mamy skarb. Otwieraj. Poemat kolekcjonerski po raz kolejny. No i co? I tu nic nie ma. I musimy się cofnąć do żaby. Oła. Na wszelki wypadek jeszcze tutaj wskoczę, ale tu też nic nie ma. Tylko co zrobić z tą żabą? I tu jest problem. Zaraz może się dowiemy, trzeba pokombinować trochę.
Whatever happened to that magic talisman that allowed us to breathe underwater?
No, wyłaź.
I, um, I think someone kept it.
E, w sumie coś mamy tu dalej, nie musimy chyba tam nic robić. Znowu te przeklęte gobliny. Zdychać. Dobra, jeszcze jeden. Albo dwa. I jeszcze jeden gejowski, który do mnie strzela. Dobra, rozwaliłem to młotem. Ła. Dobra, leję na niego. Odbije się z grzyba i do góry. No, jak zwykle nie doskoczyłem. No patrzcie. Raz, dwa, dobra.
<gasps> Ja pierdzielę. No. Głupie grzyby. Idę tak na żywioł. Może mi się uda. Kurde, tu parzy. Ha, i co teraz? Ła, jakaś szmata do mnie strzela. Szybko, szybko, szybko. No, durnowaty czarodziej. Kto ciebie uczył magii? W Hogwarcie chyba. O, rozleciało się. Dobra, raz, dwa, może mi się uda. Zdychaj. Coś tam mi się udało. Mam nadzieję, że jestem blisko końca, bo ten odcinek już trochę trwa. Coś tam mamy u góry. O, bańka. No ale co mi z tej bańki? No dawaj tą bańkę. Dobra. Ale bania! Uhuhu. Odmuchaj. Nie mnie! No dobra, leję na to. Mam nadzieję, że da się iść dalej. Co tu jest? W tej grze się chyba nie kłóca z tego, co kojarzę. A, nie mogę iść dalej, wow. Fajnie. No to idziemy na naszą banię. Która dmucha. No dmuchaj. Przecież ja tam w życiu nie doskoczę. Lol. Eee, jest, udało się, dobra. Chociaż fajnie, że tu jest gdzie iść. Myślałem, że już nie będzie. Młotem was rozwalę. Oła, zginąłem. No to sobie porozwalałem. Tu jest odnowienie chyba. O, na szczęście. Muszę zmienić na miecz, bo jest lepszy i szybszy. Wow. A tu jeszcze te pszczoły durnowate. No, odnawia się. Głupie pszczoły. Ciekawe, jak ja mam to zrobić. Że ten goblin mnie wkurza. Zdychaj. Oła, nie trafiłem. Dobra. Da się tu wspiąć. Tu jest dźwignia. Aha, bierze ul. I szybko. Oła. No prawie mi się udało. Ej, to jest nie fair.
To może dać tam przejść, spróbuję z tarczą, uwaga. No i co, że się udaje, skoro za chwilę mnie cofa nie do tego momentu, co trzeba. Próbujemy po raz kolejny, nie wiem, co tu trzeba. Ech. Ech. Ach. Kurde, przecież to nie ma szans. Lol. Hmm. Teraz jestem normalnie w szarej, nie powiem gdzie. Huh. Może tam trzeba coś zablokować? A ja nie widzę jak zwykle. Co? Tam coś jest. Ale tam się nie da wejść. Dźwignia to blokuje. Może coś magikiem? O! Coś to dało, czekajcie. Może trzeba spalić ten ul. Tylko nie wiem, jak to się... O, tak się obraca, dobra. Wow. E, fajnie. Tylko co mi to dało, powiedzcie. Bo ja jeszcze tego nie wiem, co mi to dało. Huh. Szkoda, że tym ulem nie mogę ruszać. Bo to by mi wtedy dużo dało. No łap się. Kurde. Tu jest kolejna jakaś dźwignia, ale nie zdążę jej przecież obrócić. No ale głupie. Po raz kolejny mam wała. Jak Polska cała. Nie no, to wisi na łańcuchu, czyli z tym na pewno nic. Huh. Wow, znowu się spociłem. Po raz kolejny. A, widzicie, czekajcie. No chodź tu. No przełaź. Jakbym tak odpowiednio to ułożył, to będzie ok. Pyk. Haha. I zdychaj, gnoju.
To mi się podobało. I po raz kolejny musiałem pomyśleć, co było dla mnie katorgą. Ciekawe, czy teraz zdążę, o ile to będzie na czas. Uwaga.
We've spent a whole day in this mud.
Udało się? Udało się, dobra. Jesteśmy chyba przy końcu.
Ugh, and it shows on my hemline.
Hello?
Jaki piękny kwiat. Mam nadzieję, że nie będę musiał z nim walczyć.
That flower spoke. Nonsense. Flowers don't talk.
Odcinek taki dłuższy trochę.
Can you please help me?
Pomóż mi!
Of course, Lady Flower.
Moje pędy usychają.
Find my sister on the other side of this shrub.
Znajdź moją siostrę, Tulipanka.
I...
Boże, teraz będę jakieś siostry szukał.
Are we looking for another flower?
Don't worry, Lady Flower. Let's go.
Gdzieś mam twoje kwiatki dla Agatki.
The heroes had found themselves in a magical forest.
No i co? E, bohaterowie znaleźli się w magicznym lesie. Pontiusz został zauroczony przez damę, która była kwiatem.
Pontius had been quite taken by the ladylike flower they had encountered.
No, dama kwiat, fajnie. Amadeusz uważał, że cały ten ambaras z mówiącym kwiatem to jakiś magiczny psikus.
Amadeus thought the matter with the flower was some kind of an enchanted practical joke.
Zoja nie spieszyła się z osądem. Pożyjemy, zobaczymy.
Zoya didn't think this or that about the flower.
Pomyślała, no to co? Udało nam się ukończyć kolejny poziom, był nawet fajny.
We'll wait and see, she pondered.
Odcinek dość długi, a ja was już teraz zapraszam do kolejnego odcinka, który najprawdopodobniej ukaże się jutro. Do zobaczenia, cześć!